Witam, witam, tu Pelikan co kapsle łyka. E, witam na odcinku z okazji stu pięćdziesięciu subskrypcji na kanale e, Pelikan co kapsle łyka. Jest mi niezmiernie miło, ale zanim do tego przejdziemy, mam tutaj dwa kapselki, które otrzymałem od kolegi Gałgana, tak? Tatra jasno pełne z takimi jasnymi górami i E B Promo. Są to dwa kapselki, których nie mam. Różnią się, popatrzcie tutaj Tatry. Tu mamy jasną pełną i te góry są takie ciemne, a tu są takie jasne. Także jest inny, jest. I oczywiście E B. Z E B mam tylko jeden kapselek, takiego nie mam. Tak więc wielkie dzięki Gałganu za te kapselki od Ciebie. I co? Kapselek z E B trafia tu oczywiście do tego już. Pięknie. Wracamy do Tatry. Hmm. Tatra, Tatra. Na razie ją sobie tutaj włożymy obok tej wygranej Tatry. Tatra się należy dwa tysiące dwudziesty trzeci. Wkrótce będę robił tutaj oczywiście porządki i sobie dzielił to. Na pewno będzie cała strona poświęcona Tatrom. <laughs> No i co? Tatry. Tatra jasna pełne, inna niż ta. Tak więc Tatra trafia tutaj obok Tatra się należy. Kapselki Tatry i tutaj Tatra od Gałgana. Tatra się należy. No i właśnie, związane z Tatrą, z Tatrą się należy, będzie konkurs na sto pięćdziesiąt subskrypcji. A w konkursie do wygrania oczywiście kapselki z Tatry, Tatra, Loteria dwa tysiące dwudziesty pierwszy, graj dalej, Tatra, Loteria dwa tysiące dwudziesty drugi, graj dalej, Tatra Loteria dwa tysiące dwudziesty trzeci, graj dalej <laughs> i Tatra Loteria dwa tysiące dwudziesty trzeci. Tatra się należy, oczywiście wygrany kapselek. I tu mam jeszcze Tatrę mocną, czarna, Tatrę jasną i Tatrę jasną, tak inny wzór. Tak więc Raz, dwa, trzy, siedem, siedem kap-, kapselków do wygrania. W tym właśnie ten kapselek wygrany. Także taka skromna nagroda na <laughs> pierwszy konkurs na kanale Pelikan co kapsle łyka. Jest mi niezmiernie miło, że tak kanał pomalutku się rozpędza do przodu. Coraz więcej widzów. Bardzo mi się to podoba. No i co? Zasady są proste. Oczywiście pod tym filmem, który właśnie teraz oglądacie, zostawiacie hasło o treści Tatra. O tak, piszemy Tatra. W losowaniu oczywiście bierze udział tylko jeden komentarz. Należy być subskrybentem kanału Pelikan co kapsle łyka. Należy zostawić łapkę pod filmikiem, a ja w niedzielę dwunastego o godzinie osiemnastej przeprowadzę właśnie losowanie wśród tych osób. Oczywiście losowanie o godzinie osiemnastej będę nagrywał. Po tym, po zmontowaniu filmiku, losowanie, wyniki losowania ukażą się na e, kanale e, Pelikan co kapsle łyka. Także w ten sposób e, kapsle oczywiście wyślę wszędzie na całym świecie, także konkurs dla wszystkich z całego globu. No i co? Taki konkursik, jak ktoś zbiera albo zaczyna zbierać, też taki ciekawy, jak na początek, taki zestawik. Także zapraszam gorąco do subskrypcji. Jeszcze raz bardzo dziękuję oczywiście za, za Waszą tutaj obecność. No i co? E, jeszcze raz dziękuję też oczywiście Gałganowi za nowe kapselki, za tą Tatrę, której nie miałem, i za ten kapsel z E B. E, no i co? No życzę wszystkim oczywiście miłej zabawy. Zapraszam do konkursu. Wielkie dzięki. Myślę, że kolejny konkurs będzie szybciej. Także pozdrawiam i widzimy się wkrótce.